Cześć kochani, dzień dobry bardzo. Witam Was gorąco w pierwszym projekcie zero kolorówkowym w tym roku, słuchajcie. Do tej pory nie pojawił się on, bo tak wiecie, starałam się nazbierać coś, chciałam, żeby tego było więcej. Natomiast no, mam jeszcze coś tam na wykończeniu, ale to dołączy już do drugiego denka, słuchajcie. Troszeczkę się tego nazbierało i będę, może wysypię to, słuchajcie, i nie będę szeleścić tą torbą, chociaż z drugiej strony, nie, wiecie co, bo może tu być coś, co mi się rozsypie na pościel, nieważne. Będę wybierać tak po kolei, jak leci i Wam pokazywać. I pierwszy produkt, który tutaj mam, to jest Mesauda Milano. I to był Mist and Glow Spray, Makeup Revitalizing Spray. Z takim dyfuzorem jak w dezodorancie na przykład. To miało pojemność 120 ml i było niesamowicie wydajne. Ja to używałam kilka ładnych miesięcy, za każdym razem jak robiłam makijaż. Tak naprawdę, słuchajcie, używałam najpierw innego produktu, to pokażę Wam je od razu razem. Z Revolution to była jakaś limitowana edycja Candy Haze i to było Sweet Dreams Fixing Spray. I tutaj miałam pojemność 95 ml. Ja to kupowałam kiedyś u nas w Rossmannie, bo my mamy tam dość sporą szafę Revolution. I uwielbiałam ten fixing spray. I powiem Wam, że robiłam tak, że najpierw spryskiwałam twarz tym. On ma w sobie tutaj kuleczki, wiecie, trzeba było wymieszać. Najpierw używałam tego produktu, wiecie co, może ja Was troszeczkę jeszcze bardziej przybliżę. Najpierw używałam tego produktu, po czym pryskałam twarz tym. Ten używałam do tego, żeby ściągnąć tą pudrową warstwę, a tego używałam, żeby nadawał mi właśnie glow. Uwielbiałam, to był naprawdę super duet. Ten produkt z Revolution, słuchajcie, kupowałam z racji tego, że to była jakaś limitowana edycja. Pamiętam jak dziś za 9,90, czyli praktycznie 10 euro, a za tego dałam 4,99 w TK Maxie. Jego oryginalna cena, normalna, to było 16,50, także opłacało się niesamowicie. I powiem Wam, że z biegiem czasu wręcz żałuję, że nie wzięłam od razu dwóch opakowań, no ale nie wiedziałam, że tak mi się będzie podobać. Także dwa pierwsze fixing spraye zużyte. I pozostając w sumie w temacie fixing sprayów, mam jeszcze jeden, który był w moim projekcie 0. Nie 0, w moim projekcie 23 na 23, słuchajcie, i to był Essence limitowana edycja Catching Clouds Hydrating Milky Face Mist o pojemności 55 ml, on jest przezroczysty.
I tak, słuchajcie, on nie był oczywiście pełny, jak ja go brałam do mojego projektu, to on już tam trochę był zużyty. Natomiast zepsuł mi się atomizer. I wtedy przelałam zawartość do tego pustego opakowania i w ten sposób zużyłam, bo tutaj jest atomizer rewelacyjny. I powiem Wam szczerze, że aktualnie używam z jakiejś limitowanej edycji disneyowskiej z Catrice bodajże, Fixing Spray i tam też właśnie bardzo niefajnie ta pompka działa, więc zaraz przeleję tutaj, bo tutaj po prostu rewelacja. Także no to była limitowana edycja, wiecie, zużyć zużyłam, ale jakiegoś szału wielkiego nie było. Produkt, którego zużyć nie mogę, ale muszę wyrzucić, bo jest już po prostu zajechany, czyli zalotka z Essence, taka złota. Dlaczego zajechany? Popatrzcie, widzicie? Już wszystko jest krzywe, nie mogę dobrze docisnąć. Raz sobie zrobiłam nawet ała, więc ona nie jest droga. Ja teraz mam jakąś chyba z For You Beauty, z marki własnej Rossmannowskiej, tak mi się wydaje. Była ok, ale powiem Wam, że wcale długo jej nie miałam. Kiedyś potrafiłam mieć dużo dłużej zalotkę, ta niestety w miarę szybko się rozkraczyła, ona w ogóle jakaś krzywa jest i no nie, no nie. Mój ulubiony podkład Eveline Cosmetics Liquid Control HD Long Lasting Formula Mattifying Drop Foundation Baby Face Effect. Ja miałam w odcieniu 010 Light Beige. Ubóstwiam, słuchajcie, ten podkład. Ubóstwiam. On jest z pipetką, jest płynny. Jak już zbliżasz się do końca, czy zbliżacie się do końca i on już nie chce nabierać na pompkę, to można zawsze jeszcze wylewać. Ubóstwiam. Naprawdę ubóstwiam, słuchajcie, to już moje kolejne opakowanie i powiem Wam, że jak zużyję ten z Fenty, co teraz mam, a już zbliżam się pomału do końca, to na pewno, pomimo że jeszcze mam inne podkłady, inne kremy BB i tak dalej, to i tak sobie tego zamówię po prostu. Uważam, że on jest lepszy niż nie jeden wysokopółkowy podkład. Rzeczywiście robi baby face effect. Ile razy padały pytania, co mam takiego na twarzy, co za podkład używam, jak go miałam, bo się Wam widocznie podobał. Ubóstwiam, naprawdę polecam bardzo, bardzo gorąco. Natomiast słuchajcie, ja go nie zużyłam, nie wiem, od stycznia do teraz, tylko ja go w styczniu już zużyłam, bo tam była tylko i wyłącznie resztka. Ja go używałam w zeszłym roku. Podobnie jak Podkład z L'Oreal Perfect Match Nude i to jest ten z 1% hialuronem, czy kwasem hialuronowym. I to jest ten najjaśniejszy odcień 0,5 do 2, bardzo jasny. Ja miałam dwie wersje, ciemniejszą zużyłam w zeszłym roku, jak wróciłam z Cypru, bo byłam bardzo opalona i tamta wersja przepięknie wygładzała mi twarz i kolor był całkiem ładnie dobrany, więc to wyglądało jak taka tafla, słuchajcie. Tego zużyłam już w tym roku, chociaż tutaj też on nie był pełen, tak, jego było tylko i wyłącznie połowa. Na razie do niego nie wrócę, aczkolwiek uważam, że to jest naprawdę fajny podkład, ale gdybym miała wybierać między tym z L'Oreala a tym z Eveline, to zdecydowanie sięgnęłabym po Eveline, choć uważam, że one poniekąd są do siebie trochę podobne. Co my mamy dalej? Ha! Z Kobo bronzer, słuchajcie, zużyłam. To był odcień 311 Nubian Desert. Jak widzicie, Asia wczoraj do mnie mówi, Boże, mówi, jak ty go wykończyłaś, a ja, słuchajcie, ja go po prostu, ja tutaj jeszcze jakieś resztki mi wypadają, okruszki, ja go po prostu w momencie, kiedy już denko było dość spore, sprasowałam. I nieraz Wam mówiłam, że po sprasowaniu ja, nie wiem, pudrowe produkty strasznie szybko zużywam. I tak też tutaj było. Generalnie sam, słuchajcie, bronzer zużyłam w 4,5 miesiąca, więc to była, no prawie, nie, tak, no 5 miesięcy. To i tak, no około 5 miesięcy powiedzmy, to i tak było bardzo szybko. Odcień był taki chłodny, sinawy delikatnie, bardzo ładny do konturowania twarzy. No tylko tyle, że po prostu strasznie szybko się skończył, ale nie był, nie pamiętam dokładnej ceny, ale wydaje mi się, że bardzo drogi nie był, także mogę Wam bardzo gorąco polecić. Z My Secrets Under Eye Soothing and Fixing Powder zużyłam, słuchajcie. To był puder pod oczy, pojemność była 6 gram. Tutaj w środku, o! Czekajcie, bo tu się coś jeszcze nazbierało, widocznie gdzieś było. O, to jeszcze będę miała, słuchajcie, na kilka użyć. No ale to już mimo wszystko Wam go teraz pokażę. To był puder, który nie był aż tak miałki jak na przykład z Paese. <clears throat> Nie był też biały, tak jak ten znam, bo ten znam jest biały. Oczywiście nie bieli pod oczami, ale no nie zmienia faktu, że jest biały. Ten był bardziej w takim cielistym, jasnym kolorze. 6 gram, no to było całkiem sporo, słuchajcie, i bardzo przyjemnie mi się go używało. Ja, jak widzicie, ja to mam we wszystkich pudrach sypkich, nieważne czy pod oczy, czy do twarzy, ja wyciągam zawsze te wieczka i maczam sobie po prostu gąbeczkę <clears throat> i nakładam. Także pudry na twarz, słuchajcie, w ten sposób nakładam.
Nie pędzlem, tylko właśnie gąbeczką. I w ten sposób mi się to zawsze najlepiej sprawdza, aczkolwiek no wiadomo, też przez to szybciej, przynajmniej takie odnoszę wrażenie, szybciej się te pudry kończą. Nie zmienia to faktu, teraz aktualnie mam Znam, bo miałam jeszcze na zapasie i jeszcze jeden, ale to <clears throat> nie wiem, czy już widzieliście, wybaczcie, coś mi na gardle siedzi. Nie wiem, czy widzieliście, czy nie. Z Rival Loves Me mam z limitowanej edycji, więc jak zużyję ten Znam, będę tamten używać, ale nie wykluczam, że do tego wrócę, słuchajcie, bo on nie był drogi i był naprawdę całkiem przyjemny. Tu jeden, słuchajcie, z moich zeszłorocznych, z końca roku odkryć, ubóstwiam i cieszę się, że mam jeszcze jeden na zapasach. Mowa tutaj o marce Kobo Professional i to jest, słuchajcie, korektor w odcieniu 203 Peach, a właściwie był. On jest zużyty i to na tyle, ile było możliwe wygrzebany, bo jak widzicie stoper tutaj wyciągnęłam. Tu jeszcze może Wam pokażę, o, bo jeszcze coś tutaj jest na patyczku, ale już no bez przesady. On ma taki różowo-łososiowy kolor, który przepięknie daje się rozprowadzić. O! I on tą skórę pod oczami po pierwsze wygładza, po drugie sprawia, że jeżeli macie jakieś tam może niezbyt silne, bo przy silnych nie mogę powiedzieć, bo ja takich mocnych nie mam, ale jeżeli macie jakieś sińce pod oczami, to będzie Wam je redukował. Ja na to już nie nakładałam żadnego innego korektora. Wiem, że są osoby, które potrzebują najpierw taki do zneutralizowania i potem jeszcze jeden. Dla mojej okolicy oczu to by było za dużo. Jak mówię, mam jeszcze jeden i cieszę się niesamowicie. Zacznę go niedługo używać, jak skończę to, co teraz mam w użytku. Tą miniaturkę i tutaj w ogóle jest napisane: płynny korektor ukrywa cienie pod oczami oraz plamy posłoneczne. No cienie pod oczami zdecydowanie mogę potwierdzić. Także ja Wam bardzo gorąco polecam, jeżeli tak jak ja lubicie właśnie takie łososiowe korektory pod oczy. Co my tu mamy dalej? Dalej z marki Pastel Profession, słuchajcie, miałam cream blush, który zużyłam. On był w odcieniu Dazzling 41. To był rzeczywiście kremowy róż, który ja uwielbiałam. Natomiast, no, możecie zobaczyć, jakieś tam w kącikach resztki zostały, ale no to już wiadomo, nie mogłam tego wybrać. On miał przepiękny, taki rozświetlający odcień, taki świetlisty bardzo.
Taki idący troszeczkę w rose gold. I natomiast jego było tutaj mało, bo zaledwie 3,6 grama, więc to też dość szybko zużyłam. I gdyby nie fakt, że mam kilka róży na zapasach właśnie kremowych czy płynnych, czy nawet jeszcze w pudrze jeden mam, to chętnie bym do niego wróciła, ale nie wykluczam, słuchajcie, że wrócę do niego po prostu jak, nie wiem, może jeszcze ze dwa róże bym zużyła, kto wie, kto wie, bo był naprawdę bardzo fajny. Tutaj 3 miesiące i 3 zużyte kredki do brwi i tym razem ani jedna, jak widzicie, nie jest z Rival de Loop, dlatego że we vlogach Wam mówiłam, że nie wiem, co się stało, ale bardzo długo nie było. Jakiś czas temu udało mi się dorwać dwie, ale bardzo długo nie pojawiały się te kredki, były cały czas moje kredki, te w odcieniu Peanut. Były cały czas wykupione, nie pojawiały się, nie mogłam dorwać. Mówię, ostatnio udało mi się dorwać dwie sztuki, ale do tego momentu używałam właśnie z Essence Micro Precise Eyebrow Pencil i mój był w odcieniu 02 Light Brown. No i tak jak mówię, zużyłam 3 sztuki. To są te kredki, wiecie, z naprawdę bardzo precyzyjnym rysikiem w sobie. Nie jest tutaj może jakoś dużo pojemności, bo zaledwie 0,05 grama. <clears throat> I śmiem twierdzić, że to jest zbliżona, jak i nie ta sama pojemność, jeżeli chodzi o te kredki od Catrice, ale te kredki od Catrice przy codziennym używaniu <clears throat> zużyłabym, słuchajcie, w tydzień góra półtorej, a tu jak widać jedna kredka wystarczy mi, czy wystarczyła mi mniej więcej na miesiąc. Można w sumie powiedzieć, że 3 kredki zużyłam trochę więcej niż 2 miesiące, dlatego że w marcu niemalże przez, no w sumie przez cały marzec używałam innej kredki z Maybelline, która była niesamowicie wydajna i doszłam do wniosku, że w takim bądź razie prawdopodobnie przerzucę się na tamtą kredkę, dlatego że tamta co prawda kosztuje 6 euro, ale kurczę, no używałam ją naprawdę bardzo dużo, bardzo często i ona się nie łamała, naprawdę zadowolona jestem z niej jak nie wiem, ale jak mówię, jeżeli chodzi o takie typowo drogeryjne, tanie kredki do brwi, to polecam te z Essence również, tak samo jak te właśnie z Rival de Loop. No i ostatnia rzecz, którą mam tutaj zużytą, która w styczniu się już skończyła, to jest moja Chanel, maskara Chanel Le Volume de Chanel i wersja waterproof.
Następną oczywiście mam w użytku i teraz muszę, słuchajcie, czy będę musiała sobie zakupić nową, bo na zapasach już nie mam żadnej. Ja mam mnóstwo innych maskar na zapasach, słuchajcie, ale nie wiem, no ja już od ponad pół roku używam cały czas tą maskarę, w sensie tą markę, tą maskarę już zużyłam kilka opakowań, bo to jest moje chyba trzecie od lipca zeszłego roku. Tak, jakoś tak. Uwielbiam. Tak wygląda, słuchajcie, szczoteczka. Ona ma bardzo, bardzo króciutkie te ząbki i jest ich bardzo dużo. Ja się tym nie kłuję w oko, nie robię sobie krzywdy. Maskara jest rzeczywiście wodoodporna, bardzo <clears throat> długo się utrzymuje, czasem potrafi się delikatnie osypać, ale to już raczej na wieczór, jak nie wiem, jak mam makijaż na twarzy 10 godzin albo i nawet dłużej, no to wtedy czasem potrafi się tutaj osypać. Ale uważam, że to jest jedna z najlepszych maskar, jakie kiedykolwiek używałam. Owszem, jest droga, średnio 3 miesiące można ją używać, jeżeli używacie jej codziennie albo co przynajmniej drugi dzień, no bo ona z czasem zaczyna gęstnieć i potem robi się po prostu sucha. Już się jej nie da używać. Więc uważam, no 37-8 euro na 3 miesiące może nie jest to mało, ale no ja po prostu uwielbiam. To była tak swoją drogą, tak by the way, to była moja maskara ślubna. I też wytrzymała całe wesele, także bardzo gorąco Wam polecam. Jakoś nie wiem, no muszę zabrać się za te inne maskary, które mam, ale nie mogę się przekonać. Odkąd do tej wróciłam, znowu przekonałam się, jak fantastyczna jest i jak bardzo ją lubię. Dobra, kochani, to by było na tyle. Troszeczkę zużyłam. Powiem Wam, że jak na 3 miesiące to wcale nie jest nie wiadomo jak dużo, ale też nie jest mało. Dajcie znać, czy któryś z tych produktów znacie, używacie, bądź może chciałybyście przetestować, może Was do tego zachęciłam. Może macie jakieś produkty, które chciałybyście mi polecić, żebym sobie przetestowała, to też dajcie na dole w komentarzach znać. Ja teraz życzę Wam miłego dnia. Zapraszam na kolejne filmiki. Do zobaczenia. Pa, pa.